O, on mi kręci w nosie.
Czekaj chwilę.
A jesteś?
Co?
Jesteś?
Muszę coś zrobić.
No luz. A jesteś?
Co?
Jesteś?
Muszę coś zrobić.
No luz. Dobra, jest git. Okej. O fuck! Ty, streama włączyłem chyba. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Ej, dupisz. Nie, nie mogłem. To się nie dzieje. Nie, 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 wyłączyłem luz. Luzik, arbuzik, widzowie. Dobra. Czekamy. Czekamy na tego bambiczka i lecimy. To lotnie jest do dupy, już znudziło mi się. No, pobiorę to.
O kur, co to? To jest zarąbisty pakiet. Co to są? Włącznie dwieście osiem zadań. Do dupy to jest. O, ale to jest kilof ogromny. Czy tfu, zbierak ogromny. Ale skin git. Turniej by się nadawał. Jakieś takie. Dla tryhardów straszne. Prosta sprawa. I pierwszy raz taką emotkę widzę. O kurna.
No, siema, jestem.
Git. Dobra, czekaj, wyślę ci linka. Ja się wydupiłem w ogóle przed chwilą na tym. <laughs> Na krześle.
Jest git. Tu ja mam takie coś. Ja tego nie chcę, usuń, usuń. Dobra, git.
Dobra, czekaj sekundę.
Jesteś w Fortnite? Masz live'a już? Wysłałeś linka?
Mama, wszystko jest git, tylko linka ci nie wysłałem.
Jesteś w Nie linka, no właśnie, ja czekam cały czas na linka.
No, o kurde. Udostępnij. Ła. Się w łeb uderzyłem. No zdrówko.
Proszę.
Masz.
What? What tu, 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 Rozdaj karnety bojowe. Ja też chcę, pamiętaj o mnie.
<laughs> No pomyślimy, pomyślimy.
Ale ma zero. Ma zero.
Dobra, dawaj, ready.
Tak, kupę zrobię, a nie ready.
Się normalnie zachowuj.
Nie wiem, ja sobie tego live'a wyciszę, bo tam...
W ogóle z tego ja nawet nie mam odpalonej strony z nim.
No, dobra.
A na drugim monitorze tylko ten.
Masz dwa monitory?
No, kupiłem w końcu.
Git, git.
Jest już jedno, już są dwa wyświetlenia, let's go.
Uuu. No bo ja wszedłem i ja wyszedłem. Let's go. Ej, czekaj, dwa? Nie, jeden. Bo jest tylko jedna osoba na live.
Powinny być dwa ogólnie, nie?
No. Kto nie skacze, ten z policji. Hop, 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 ja piję drinki. Coś tam, coś tam robię, teledyski. Pamiętaj, kto nie skacze.
Zaraz w ogóle pięć koła golda mam, nie? Pięć koła. O, ale naprawili w końcu macy, Jezus, ale mam lagi straszne też.
Pamiętaj o karnecie bojowym dla mnie.
Jezu, zero pingu.
Ja nie mam, ja nie mam. Ja, jak się sprawdza ping w ogóle? Bo ja nie wiem.
W ustawieniach.
Ustawienia i co?
No i y, wchodzisz w...
Daj zadanie bojowe. Dobra, jak zagramy rundę, to ci powiem.
Rozdzielczość? Nie, nie rozdzielczość.
Nie, ja ci wszystko powiem potem.
Lecimy już?
Tak, już lecimy. Dobra, słuchaj, lecimy.
Ja nie mogę wyjść z ustawień. Nie mogę wyjść z ustawień. O, mogę.
Escape, klikaj ciągle. Lecimy to.
Dobra, spoko.
Ale mam lagi, co jest?
No, ja też mam lekkie, nie mogę wyskoczyć.
Ja pierdzie... O, osiem pingu miałem przez chwilę.
Ej, nie, nie mogę z busa wyskoczyć. O, już mogę.
Dziwne. Ja aż takich lagów.
Wczoraj zarywałem nockę. I wiesz, co się stało?
Ja to... Co?
Wywaliło mi moni, wywaliło mi całego kompa i nie mogę go włączyć do drugiej. Polecam.
No właśnie, miałem wczoraj też jakiś problem.
Nie wiem. Ja miałem w ogóle problem z internetem i z prądem.
No widzisz.
Też tak miałeś?
Ile osób tu leci? Ja pierdzielę.
No właśnie wiem, z milion. A ja nie mam broni, więc jak coś to dedam.
A ja mam lagi.
Więc jak coś to będę dedać. Uj, jednak nie dedam.
Że nie...
Uuu, o, jednak dzisiaj w ogóle nie dedam.
O, mam P M.
Wygrywałem wszystkie gry w ciągu, co na to.
O fuck, tu już jest typek, a ja nawet nie mam pompy.
Jestem, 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 spokojnie.
To jest jakiś żart.
Pomóż, pomóż.
O, w dupcie. Gdzie są plerki?
Mam tego, mam na szybko, na szybko, na szybko są.
Aha, góra.
Na szy- mam rzecz na szybko.
That's. Okej.
Dobrze.
Słyszę gości. Wiesz co, ja sam spierdzielam.
A, wywaliło mi to.
Kurde, od kiedy są tu takie dymy na tym tym?
Właśnie nie wiem, nigdy takich nie było. Nigdy.
Lecimy do Big Bena.
Nagle dzisiaj są.
Big Ben.
Lecimy do... Lecimy do Big Brzucha.
Zaraz się zrebootuję, dobra?
Do Big Brzucha. Spoko, spoko.
To jest całkiem git lot i ja bym chciał go sobie przeszukać. Dzisiaj w ogóle formy nie mam, nie jestem rozgrzany i to wiesz, jak to wygląda.
No.
E, no dobra, może być.
A dzisiaj Mate Mateusz mówi, że jest dobry w Fortnite, gdzie ja go robię z zamkniętymi oczami.
Jak on nawet nie umie zedytować ściany, człowieku.
Polecam. Wiem, ale polecam.
Dobra, lecimy po ciebie. Jeszcze mam, człowieku, osiemdziesiąt dwa pingu, nie? O ja pierdzielę. Od kiedy takie dziury są w tych budowlach? Powiedz mi, że ko... Nie. W ogóle dźwięku nie mam w tej grze. Jak nie dostanę heada, będzie fajnie.
Będzie fajnie.
O, mamy mieczyk w ogóle na wprzód mnie. Idziemy tam, po miecz. Świetny. Widzisz? Na streamie na przykład, nie.
Dobra, dobra, spoko.
Ja tam jeszcze w ogóle nigdy nie byłem. Więc w sumie to walić tą beczkę, ja idę tam. Beczka obfitości, sraka obfitości. O, całkiem blisko.
Gdzie ja się kurwa zrespiłem? Ej, gdzie ja się zrespiłem? No, tu, no, to no wiem, wiem, wiem.
No w Big Benie.
Ej, beczka obfitości i dewastator.
Dobra.
Podejdź do mnie.
Poczekaj, bo... Aha, aha, dobra. Okej, przyjmujemy moc, niech będzie, niech moc będzie z tobą. Ej, pierwszy raz to w ogóle przyjmuję w tym yy, update'cie.
Kluczniki mam. Kluczyki mam.
Good. Chłopie, on ma miecz, on... O, zielony. Ciekawe, jaką on ma moc. On ma chyba... O, w dół!
Zielony?
Walą we mnie, walą we mnie, walą.
Lecę, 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 lecę. Daj mi pięć sekund, proszę cię.
Ja pierdzielę! Jakie gnoje mi dają laser za milion. Co to jest w ogóle za broń?
Dobra.
Ja pierdzielę, jakie szmaty.
Ma rozwalane. Nejdy im rzucam.
Jest.
Za chwilę im tańczę.
Chociaż oni nawet nie są, oni są na górze.
Cicho. Dobrze, co?
No oni są na górze.
A fakt. O!
Co to jest w ogóle za broń, człowieku?
Jak ja mam... Aha, wiem co to jest.
No to jest, człowieku, ten, ten. Yy...
O!
Super. Dobra, wychodź do lobby, nie ma sensu.
Nie, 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 co ty gadasz?
Ja już wyszedłem.
A, no to faktycznie dobrze, że wyszedłeś.
Jakie szmaty spamią z tego gówna. Same heady trafiają, jacyś człowieku cheaterzy na mocnym odpale. Dobra, może chodźmy, potrenujmy sobie.
Właśnie nie wiem, miałem sto H P i nagle mam dwadzieścia.
Potrenować chodźmy może troszkę.
O.
No mega, że mi w ogóle ładuje się to wszystko. Czekaj, ja zmieniam sobie ustawienia na jakiekolwiek, ale żeby były niższe, wezmę sobie mobilne.
Nie wiem, u mnie jest wszystko dobrze.
Dobra, wywalone. Kontrakt.
Ja już trochę na Axela to Worldzie jest trudno.
Intensywność kolorystyki. Dobra, może być włączone zastosuj. Dobra, słuchaj, nie gramy tego, gramy sobie trening. Trzeba potrenować.
Później możemy pójść na arenę. Jak się tam rozgrzejemy.
Nie, człowieku. A rano o tej porze to nie jest dobry pomysł.
No wiesz, ale do, o dwudziestej czwartej.
Tym bardziej. Do przynajmniej pierwszej, drugiej grałem same na podsłuchy.
Nadia się chwali, że jest w Korei. No, ale słuchaj, yy, Nadia się chwali, że jest w Korei, co nie? Ja Koreę mogę sobie, do Korei mogę sobie... Wiesz, że ja w ogóle Nadię mogę kupić, sprzedać i kupić?
Bez kitu.
Oczywiście w G T A R P.
<laughs> Oczywiście, żeby nie było. A ja mogę odstrzelić człowiekowi całą rodzinę. Oczywiście w G T A R P.
W G T A R P lub Fortnite.
A jak?
No, Fortnite. Fortnite najlepsza gra. Fortnite.
Szukam jej w Korei, a ona jest w kiblu.
Siedzi w kiblu.
Siedzi w kiblu człowieku w Seulu, w stolicy Korei. <laughs> Nie no, żartuję. Nie, Seul to jest w ogóle chyba stolica.
No i tam mieszka.
Ona tam mieszka.
No jest to, mieszka.
Nie, ona mieszka w śmietniku.
I mamą.
No. Tam, ale to jej wystarczy w życiu, bo ona się tam załatwia, ona tam wszystko człowieku.
Zlagowało mi grę. Ale w ogóle życie w toalecie jest dobre. Masz wodę, picie, kąpanie, wszystko w sumie masz.
Tak, tak, tak. Ej, też, za, <laughs> też zawsze miałeś takie myśli?
Też o tym myślałem.
Tak, <laughs> tak.
Ja też. Ja mówię do mamy, że się będę przeprowadzać za niedługo.
Ja tak, ja zawsze takie coś. Próbuję robić dwadzieścia cztery godziny w kiblu.
Wywaliło mi grę chyba, bo nie mogę nic robić.
A ja cię zabiłem. O!
Nie wiem, dalej nie mogę nic.
Super duper moc. O, ale jestem szybki. Yo. Siema.
I pół. Aha, masz tego. Weź, nie używajmy tego, dobra?
A ja to odebrałem przed chwilą, to musisz mnie zabić już z tym, bo ja już to odebrałem. Już nie mogę tego jakby zniszczyć. A zabić się nie dam, bo dostaniesz coiny. Ej, co się wyszło? Wyszło? Nie, nie, ty jesteś tu na dole. O, sześćdziesiąt trzy, o kurde, dobra, masz deda, masz dwa H P.
Wiedziałeś?
Przecież zadałem ci sto dziewięćdziesiąt osiem.
Miałem równo ten, dwa H P. Ej, czekaj, zago... Nie wiem, laguje mi całą grę, nienawidzę tej gry.
Ja też. Mam trzysta pingu prawie, nie?
A. Dobra, git, już jestem.
Ja chłopie po sekundzie mam dopiero odebrane ten.
No daj się zabić, bo ciebie nie można.
<laughs> Bociku! <laughs> Nie no, żartuję.
A, no to dobra, elo. Chodź.
Nie no, żartuję, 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 człowieku. Nie zna, nigdy bym się nie nazwał bocikiem.
Jestem, my jesteś, ja, ty jesteś pierwszy w klasie, ja jestem drugi w klasie, najlepszy Fortnite'a. Da, Dawid Ślipko jest ósmy i nikogo nie ma jako czwarty.
Dawid Ślip... Dawid, człowieku, Ślipko jest ostatni.
No nie wiem, ale Dawid Ślipko...
Szmata głupia z tym swoim braciszkiem.
Wiesz w ogóle, co Dawid Ślipko powiedział? Wiesz, co Dawid Ślipko powiedział? Że jestem borowiczkiem, on nie lubi ze mną grać, bo ja nie umiem grać i jestem najgorszy.
Co? Taka jest słabszy człowieku od każdego. On jest słabszy człowiek od dziecka dwuletniego w tą grę. O kurde. Nie. <laughs> Jaki śmiech.
<laughs>
Przepotężny chłopie.
To nie, to nie był śmiech, to było płakanie ze wstydu.
O, ten pistolet jest do dupy.
Gdzie?
Nie.
No weź.
Aj, ale ten pistolet do dupy jest. Tak, wiesz, aż ścina człowieku.
Napisał.
Aż mi, aż mi zdziera głos.
Grak.
A ja człowieku wszystkie grupy wywaliłem, bo to takie kidoski tworzą taką grupę i myślą, że są fajne.
My możemy tylko razem stworzyć. My możemy tylko we dwójkę stworzyć.
Bez kitu, czemu my o tym nie pomyśleliśmy?
To będzie najlepsza grupa i tylko my we dwójkę tam będziemy.
Człowieku, najlepsze osoby w Fortnite, hehe, hashtag dwa jeden trzy siedem.
No ale nie, tam powinno być w ogóle.
Aha, to nie ty. O ty kur... No, co jest? Dobra, chłopie.
O!
<laughs> Ale ten pistolet jest do dupy, chłopie.
Sorry.
Gdzie ty jesteś?
Ole, chłopie, się trafiłem. O, skąd się ty się uleczyłeś?
No bo było takie coś Ranger Healthy.
A, o kurde, ale nie fair.
A i tak zginął, no właśnie.
O! Ja mam w ogóle złotego pa- spaza już, nie?
To jest niesprawiedliwe.
<laughs>
Są tutaj balony na życie. Gdzie ty jesteś, poczwaru?
O kurde.
Tak.
Nie! <laughs> Nie! Co? Giniesz, giniesz, musisz zginąć. Musisz, nie.
Nie, nie muszę.
Ty zadajesz...
Kto powiedział, że muszę?
Ty zadajesz teraz podwójne obrażenia. Nie.
No i ginę.
Nie.
Dzięki za miłą grę. Dzięki za miłą grę.
Jest! Let's go!
Jestem takim borowiczkiem. Jestem takim borowiczkiem. Jest...
No może trochę.
Nie chce mi się. Nie chce mi się. Ja, ja się powinienem zabić.
Ej, wiesz co bym zrobił, jakbym dostał kosę w, w tym w C S-ie? Wydałbym ją na huge pety.
Jaki przelicznik na pety.
Ja nie mogę. O kurde. O! Ale siedzi. Ja w ogóle potrenowałem heady bardzo mocno.
Chyba mam zawał. Chyba mam zawał, zawał. Zawał. Ja nie mogę. Czemu? Czemu?
Instant, instant, instant yy, heady. Kurde, myślałem. Ej, dobra, teraz jak cię... Muszę teraz ciągle pestkować. Nie mogę spamić. O. A ty żyjesz?
Daj chwilę.
O, dobra.
Daj chwilę.
Dobra, luz.
No, no. Ja jestem już. Dobra, już nie będę. Już nie będę.
Ty wiesz, gdzie ja jestem w ogóle?
Nie. Gdzie? Tu, tu, ty gdzieś tu jesteś?
O ty kurde, myślałem, że mnie nie widzisz, bo czarny mam skin.
Dobra.
I ogólnie jestem, co?
<laughs> Tak, tak.
Ten... Wiesz, co ja teraz robię? Kupuję mitycznego auga. Coś teraz przegrany. Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie. Jestem czar.
Nóżkiem. Aha, dobra, wiem, gdzie ty jesteś.
Jezus, ja jestem takim botem.
Co ty gadasz?
Ja pierdzielę.
Jesteś najlepszy.
No ja pierdzielę.
Śmierdzi z
Aha, to tu jesteś, dobra.
bliska.
Dobra. To spanka.
Tak, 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 tak.
<laughs> Co to był za dźwięk? Dzień dobry. Żegnamy się z panem. Oj, a może jednak się ze mną żegnamy?
No chyba właśnie nie.
Oj, jednak się chyba ze mną żegnamy. Nie, jednak nie.
Ej, bo jest live.
No i co, że jest live? Żegnamy się i tyle. Znaczy się, no, nie żegnamy tylko ten.
Śmierdzi ci jak z dupy tygryska.
<laughs> Ja pierdzielę. Ej, coś dołączyło? Ktoś dołączył, ktoś ogląda mojego live'a, to ty?
Ja cały czas oglądam.
Ja pierdzielę. O!
Co? Co?
Uuu! Chodź tu, nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie, nie zabijaj. Chodź, chodź, nie bij, nie bij, chodź.
Spróbuj mnie zabić.
Patrz, patrz, patrz. Kliknij se tu. Check eliminations. Pa, ty masz trzy, a ja mam trzynaście.
S?
A ja mam już teraz czternaście.
Ale ty jesteś niesprawiedliwy. Zacząłeś mnie bić, a no, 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 nie gram z tobą.
A, to przepraszam, o, mogę ci oddać fraga, chodź. Jestem na środku.
Nie, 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 bijemy się normalnie.
Nie? Dobra.
Jestem uczciwym człowiekiem.
O Boże!
Ale da- teraz dałeś, teraz dałeś, teraz dałeś.
Kurde! Taka pe... Nie, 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 nie dałem. Bo po prostu się ten, ślizgałeś. Gdybyś się nie ślizgał, to ten ci heada sprzedał. Dobra, kupuję sobie... Pff, kupować Skara, A W P, czy... S M G-ka, Tommy Guna. Kurde, co by sobie tu kupić? Kurde.
Najlepiej może nic.
Wiesz co? Powiem ci, że to jest chyba zły pomysł.
Kupił katanę, kupił katanę. To jest, ja powiem.
To nawet... Nie ma tu katan.
Nie ma, są. No są.
Nie ma.
Są.
S M G-ka sobie kupię. Gdzie?
No nie, jednak nie ma. Myślałem, że są.
Nie ma. Panie. Kurde, tak blisko.
Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tam gdzieś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty byłeś?
W drzwiach od mojej bazy.
Aha, to nie widziałem cię.
Jak nie trafiłem, Boże!
Nie, padaka! No padaka, nie mogę cię trafić, no nareszcie.
Rozśmieszyłeś mnie, tak to byś, tak to bym wygrał. Ale żeś mnie rozśmieszył.
<laughs> Padaka. Gdzie jest te, ten czerwony glut, czy tam fioletowy? O, jest! A, widzisz? Przywołałem sobie go. No i teraz dominujemy znowu.
Jaki ty jesteś głupi. Nawet żeś nie trafił.
No, faktycznie. Czerwony glucik, a czy tam fioletowy daje radę. Czerwony glut. Zielony glut. Czarny glut. To ja. Kurde, no głupia ściana.
Wow.
Żebyś nie miał życia.
Uuu, o kurde.
Dobra, tego S M G-ka nie będę używał na tej mocy. Ej, dobra, muszę się zabić z y, kilofa <laughs> tą mocą.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Nie, no zabijesz mnie.
<laughs> Chodź tu. No nie.
Nie.
Kurde.
Ja, ja, ja mam tego, czer-, czer-, tego. Tego. No, tego. No, wiesz o co.
Nie. Tak się składa mordeczko, że nie wiem.
No to się dom.
No gdzie ty się skampiłeś znowu?
Nie ma mnie.
Dobra, słyszałem twój strzał, czyli jesteś gdzieś tu. A, w bazie u siebie siedzisz, okej. Jezus, tu się budować nie da, no padaka.
<laughs> Czemu ty mnie rozśmieszasz?
No ja ci nie rozśmieszam, ja mówię to, co czuję. <laughs> Czuję padakę. <laughs> Pa, chodzę na szczudłach. Puf. Ale parkour. Czekaj, robię parkura.
Downer chyba.
Robię parkura, pa. Ale parkour. Parkour. Kurde. Parkour. Ku- Parkour. No kurde. Parkour. Parkour. Harry Potter.
Harry, co?
Znik. Harry Potter. Harry Potter. Mister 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 Beast, Mister Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister Beast, Mister
S, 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 S.
Co myślisz, że mnie okiwałeś, bambiczku?
No, teraz na pewno. pięć H P miałem, dobrze.
<laughs> Dobrze, niech ci będzie.
Pierdal.
Gdzie ty jesteś, tygrysko? Śmierdzi ci z pyska jak z...
<laughs>
Nie, jak z mur... Kurylka.
To jest Gorylka dwa tysiące dwanaście.
Też to chciałem powiedzieć.
Co na mojego i- respa idziesz?
Aha.
Co na mojego respa idziesz?
Cofnęło mnie na moją bazę.
O! O, o, o!
Nie, nie będziesz.
Jest fioletowy glut. Let's go. Let's go. Kurde. Niemożliwe. Nie trafiłem cię. Puh.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty byłeś?
Za automat wlazłem.
O, nie, nie chce mi się w to grać.
Musi ci się chcieć. Dobra.
Ty masz te gluty.
Dobra, dam ci się zabić w takim razie.
Ha, lol.
O nie, wkurzyłem się teraz. Pstryknąłem sobie palce. Uwaga, pstrykam. Dobra. <laughs> A, kto to tam kampi? Plik.
Ruszyłem.
<laughs> Jumpscare.
Jestem czarny, masz mnie nie widzisz. Nie gram z tobą, jesteś cheaterem.
Ej, ja byłem wychylony.
Jest, jesteś cheaterem.
Jakim cheaterem? Chodź grać ten, yy, ten, ten, tego właśnie. To chciałem powiedzieć. <laughs> Ej, dobra, musimy się nawzajem rozśmieszać. Co ty na to?
Niger, niger, czarna.
<laughs>